Dzień dobry. Jeden bilet dla córki.
Dzień dobry. Trzeba najpierw się zarejestrować. Ile lat ma dziecko?
A trzeba dokładny wiek?
Tak.
Ile ty w ogóle masz lat? No dawaj, zjeżdżaj.
Nie no, tato, ja się boję.
No i czego się boisz, zjedź?
Ja nie zjadę, no.
No dobra, no to nie zjeżdżamy, chodź, schodzimy.
No jak nie zjeżdżamy? Zjeżdżamy! Zjeżdżamy! Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słyszałem, że do drugiego roku życia możemy wejść razem na bilet.
Tak, ale ile ona ma lat?
Dwa.
Tato ma piętnaście.
Masz dwa.
Tato, no chodźmy na te trampoliny.
Nie no, chodźmy na gokarty albo na bumperkary.
No nie, no ale to jest dla chłopaków.
Nie no, zobaczysz, będzie fajnie. Chodźmy na gokarty, chodź.
Dobra.
Dawaj, córcia, nagraj mnie do wujka Rafała. Chodź, zrobimy sobie zdjęcie z maskotkami.
Nie!
Chodź!
Nie, no tato, to jest taka siara!
Chodź, mama będzie... Mama chce zobaczyć, jak się bawiliśmy, będziemy mieli pamiątkę.
O Jezu. Tato, patrz, to są te wiary! One są mega fajne.
Ile to kosztuje w ogóle?
No piętnaście złotych, doładowaliśmy kartę.
piętnaście złotych. Słuchaj, córuś, zobacz. Tutaj jest bardzo fajny automat za pięć złotych. Spróbuj, może ci się spodoba.
Jezu, tato!